Dzisiaj w ofercie Seat Ibiza 1.4 86 koni z 2011 roku. Samochód w wersji Copa od pierwszego właściciela. 115 tysięcy kilometrów jedynie przejechane, więc bardzo niewiele. Stan, bym powiedział, bardzo ładny. Zarówno od dołu bez rdzy, na zewnątrz również bez rdzy. Te miejsca newralgiczne jak progi, klapa, również druga strona idealne. 1.4 oczywiście to jest ten słynne MPI, które przetrwa każdy samochód, a silnik dalej będzie jechał. Tutaj jest pomalowane na czarno. Splash dipem, więc można sobie zerwać. To ja to zostawiłem, bo może się komuś będzie podobało. Mi się osobiście podoba. Tutaj ta ładne felgi, progi, bębny. Tutaj druga strona, progi, felga, bardzo ładne. Szyby oryginalne wszystkie są. To jeszcze pokażę, nie wiem, czy to jest wyostrzał. 11 rok. Praktycznie powiedziałbym, że nie ma się do czego doczepić. Wizualnie to jest bardzo ładny stan. Tutaj lekko przyciemnione szyby są. Z tyłu również. Tylna szyba. Tutaj czas na bagażnik. O, nawet pojemny jak na tą klasę pojazdu. Tutaj zestaw naprawczy. Samochód posiada jeszcze zimówki. To jest z kołpakami z 23 roku na felgach stalowych. Więc fajnie, bo dwa komplety kół. Kwestia dogadania. Teraz go jeszcze zmierzymy miernikiem. Wszystko pokażę co i jak. Jeszcze tak przejdę raz. Zatrzymujemy się tak. Tak. Tutaj również. I tutaj. Tutaj będziemy mierzyć. 105, 113, 107, 107. Tutaj 116, 102, 120, 124, trzeba dobrze przyłożyć, 113, 113, 102, 102, maska, 132, 120, drugi błotnik, 107, 97, 115, 115, 122, 115, 115, 116, 138, 122, jeszcze tutaj nie mierzyłem, 122, więc samochód cały w oryginale, można sobie przyjechać, pomierzyć, sprawdzić, jakby nie ma nic do ukrycia, zapraszam. Czas na środek. Środek mamy tak, elektryczne szyby z przodu, elektrycznie składane lusterka, czujnik zmierzchu, tempomat, zestaw głośno mówiący i tutaj multifunkcyjna kierownica. Tutaj mamy klimatyzację automatyczną, radyjko, odpalimy go. 115, o, lusterka się złożyły. No, sekundka, radyjko włączymy. 115 904, tutaj robimy tak. Mamy lusterka złożone i nam lusterka się otwierają. Włączymy, żeby nie huczało. No i tak, tu mamy klimatyzację, tutaj AC, pięciobiegowa skrzynia biegów, lusterko fotochromatyczne tylne, kierownica jest jak nowa. Nie wiem, czy to oddalimy lekko. Żadnych tutaj oznak. O. Tutaj jeszcze będzie trzeba tylko przeprać ten fotel, ale to zrobię to. Tutaj boczek nawet nie zniszczony, no nie zniszczony, inna tapicerka zupełnie, bo to wersja Super Copa, tak jak mówiłem. Tył chyba nieużytkowany był nigdy. Te cup holderki. Nic się otworzy. O. Więc zestaw poduszek, wiadomo. Bardzo ładny samochód, naprawdę polecam serdecznie. Jeszcze silnik otworzyłem w sumie, żeby nie było, że coś nie tak. Opa.
Silniczek niemyty, żadnych wycieków nie ma, tutaj nic nie rozbierane, więc też nie zgnity. No, naprawdę polecam. Jeśli ktoś takiego szuka egzemplarza, żeby był po prostu zadbany, ładny, to polecam. Pozdrawiam.